Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku Szkoły Skilla, którą przeprowadzamy razem z firmą NTT System. Dzisiejszą lekcją będzie wiedza o społeczeństwie, a naszym gościem jest Maciej Luz Bugaj.
Dzień dobry, cześć, witam.
Maciek, jak już tak siedzimy od początku, to opowiedz, jak zaczęła się twoja przygoda z CS-em?
Powiem Ci szczerze, że to było tak dawno, że do końca nie pamiętam, ale mam takie gdzieś przebłyski, jak wchodziłem na kafejkę, widziałem, jak brat grał, jak koledzy grali i mówię, dobra, no ja też sobie pogram. Raz, drugi, trzeci, no nie szło mi w ogóle kompletnie, takie beztalencie byłem. Dwie lewe ręce, jakbym siadł, wiesz, i tak grał. No ale w domu miałem komputer bez internetu, co prawda, ale miałem, no to bach, boty, trening i dzień dnia po parę tysięcy botów sobie robiłem, wiesz, gdzie nie było jakichś mapek, jakichś map treningowych, tylko na takich zwykłych mapach grałem. No i tak po miesiącu wchodziłem do kafejki i patrzę, i zaczęli wstawać za mną, ja zacząłem zabijać ich, wygrywać, mówię, kurczę. I od tamtej pory stwierdziłem, że będę kiedyś najlepszy w CS-a. No nie wyszło, co prawda, <laughs> ale CS został.
Nie wyszło, ale nie jest źle, nie wyszło, ale nie jest źle.
CS został, ale
Przebranżowiłeś się, z czynnego gracza stałeś się coachem. Co wpłynęło na tą decyzję?
zdecydowanie nie był to jeden czynnik, a bardziej taki natłok, tak nawarstwiało się to, bo zarówno moja głowa gdzieś się bardzo denerwowałem, byłem za bardzo krytyczny wobec siebie. Wiesz, jak wychodzisz, grasz i nie widzisz żadnych dobrych rzeczy, <laughs> nie widzisz żadnych dobrych rzeczy w swojej grze, tylko siedzisz, mówisz, kurczę, ale słabo zagrałem.
No coś o tym wiem, coś o tym wiem.
I ktoś, dostajesz jakiegoś nie wiadomo fajne zagranie, a i ty tak sobie wmawiasz, że on fajnie nie zagrał, to ty słabo zagrałeś. I tak z dnia na dzień, wiesz, frajda się kończy z grania i nie masz takiej przyjemności z grania, więc no mija się to z celem w pewnym momencie. Później do tego doszło, no umiejętności skillowe, gdzieś moje strzeleckie nie były na najwyższym poziomie, ale w pewnym momencie też czasu nie miałem już na grę, bo jak nie masz długo drużyny, gdzieś no musisz na te życie zarabiać, idziesz do normalnej pracy, pracujesz po te 8, 9, 10 godzin dziennie, no to nie masz już czasu, żeby trenować, uczyć się, rozwijać, a nie oszukujmy się, bycie zawodnikiem to nie jest tylko rozwój drużynowy, ale to jest też rozwój indywidualny. Nie przeskoczysz pewnego poziomu, jak nie będziesz trenował indywidualnie. No i na sam koniec, no myślę, że taką wisienką na torcie internet. Internet, który już mi od 2-3 lat doskwiera w taki sposób, że na oficjalnych meczach, wiesz, gra sobie w ciągu dnia super, przychodzi ważny mecz, bach, przycina cię, laguje, nie możesz nic zrobić i myślę, że w tym momencie stwierdziłem, no dobra, może spróbuję czegoś innego, może bycie trenerem da mi taką frajdę, przywróci taką energię do grania i może za 2 lata, 3 lata, wiadomo, dopiero mam prawie 30 lat, no to jeszcze jest czas, żeby zostać <laughs> zawodnikiem, I może za kilka lat wrócę na zawodnika, ale na razie trener i może w tej postaci coś się uda większego osiągnąć, bo jako zawodnik najwyższe osiągnięcie to chyba był minor.
Coś o tym wiem.
Więc do tego majora troszeczkę brakuje do bycia najlepszym.
Maciek, jak wiemy, jesteś teraz trenerem w Ungentium. Powiedz, jak wyglądał proces budowania tego składu?
Ten skład na chwilę obecną odbiega od tego, co miało być wcześniej. Ten skład miał mieć rdzenie na podstawie doświadczonych zawodników. Miał być to Exus, miał być to Biały, miał być to PHR. No niestety droga potoczyła się inaczej, Biały i PHR poszli swoimi ścieżkami, no i zostaliśmy ja z Konradem. No i wiemy, że na samych młodych zawodnikach budowanie zespołu jest dosyć bardzo trudne, jeżeli w ogóle możliwe. Ja jako młody trener i raczkujący dopiero nie chciałem też pakować się od razu w 5-4 zawodników całkowicie świeżych i nowych, więc stwierdziłem, że też trzeba poszukać takiego rdzenia zespołu. Akurat okazało się, że Sydney odszedł Zago i został wolny jako Eagle, więc takiego doświadczonego Eagle'a, który gdzieś w tym top 30 świata był przez pewien moment, więc fajnie mieć takiego zawodnika. No i zacząłem rozglądać się za właśnie talentami młodymi. I bardzo ważne, jak patrzyłem na te talenty, było nie to, jak strzelają, ale ich raz, że zaangażowanie, jak bardzo chcą się rozwijać, dwa, logiczne myślenie, bo o którym wcześniej mówiliśmy, bez tego no, nie ma szans wejść na fajny poziom. Trzecia sprawa, charakter, jaki ktoś ma. Jest taki myk, nawet prosiłem zawsze Konrada, żeby spróbował coś takiego zrobić, żeby na respie, na przykład jak zaczynamy rundę, żeby raz albo dwa razy wpakował gościowi nóż w plecy. Nie po to, żeby go osłabić, żeby słabiej mu poszło, tylko zobaczyć, jak zareaguje. Bo są ludzie, którzy na takie zachowania całkowicie inaczej reagują. I podzieliłem sobie na takie cztery reakcje. Masz nerwuska, który jak dostanie taką kosę w plecy, to od razu no co ty robisz, no, nie mogę teraz grać. Później masz takiego ciapka, który dostanie, ojej, jak ja sobie teraz poradzę, wiesz. No i to takie śmieszne jest, jak o tym sobie myślę, ale masz jeszcze dwie postacie. Terminatora, który dostaje taką kosę, mówi, dobra, i taki sklepie, bach, leci do przodu. No i masz trzeciego, mózga, który dostanie kosę, ale on sobie już zacznie kombinować, jak tu rozwiązać tę sytuację, on ma mało punktów zdrowia, więc on sobie zagra tu, ciebie puści tu, wiesz, czyli kombinuje, stara się rozwiązać sytuację. No i wydaje mi się, że taki ciapek i taki nerwus, no w drużynie jest troszeczkę taki mało potrzebny, bo nie wpłynie to w żaden sposób pozytywnie na drużynę, tylko osłabi ją. A jak masz takiego Terminatora, no to wiesz, co by się nie działo, to ten zawodnik zawsze pójdzie do przodu. Ja chyba byłem takim
To tak, to Maciek, ty byłeś Terminatorem.
Terminator, lecę do przodu, nieważne co by się działo, co z tego, że i tak sobie nie dam rady, ale i tak leciałem do przodu. No i mózga, który w każdej sytuacji wie, że jest w stanie pomóc drużynie i nie będzie wpływał negatywnie. Więc to jest to, co próbowałem robić z Konradem podczas wyboru zawodników. I powiem Ci, testowałem, tak jak wcześniej mówiłem, tych zawodników testowaliśmy, patrzyliśmy, no Strzelał każdy świetnie, no ale komunikacja, logiczne myślenie, no troszeczkę odbiegało i ciężko było znaleźć ich zawodników. Po przetestowaniu parunastu, parudziesięciu zawodników, dosłownie może czterech, może pięciu było takich, z którymi chciałbym budować skład. No ale z nich starałem się wybrać dwóch takich mniej doświadczonych i jednego takiego bardziej doświadczonego. W tym przypadku to też grał w Honoris, więc też miał kontakt z tymi najlepszymi zawodnikami na świecie, bo gra tam Neo i Taz.
Mi też się tak właśnie wydaje, że ogólnie jak rozmawialiśmy, że takie połączenie jakby kilku doświadczonych graczy, bądź dwóch, trzech doświadczonych i dwie na przykład młode osoby, bądź na odwrót, to jest takie najlepsze połączenie w drużynie. I też tak jak mówiłeś właśnie, że tym młodym trzeba jakby nakreślać, że powiedzmy strzelają dobrze, ale trzeba jakby im pokazywać, że ta komunikacja i te inne rzeczy są słabe, ale właśnie ty byłeś graczem, sam wiesz, jak to wygląda, więc myślę, że fajnie, bo będziesz mógł tak sobie jakby ze swojej perspektywy, jak grałeś, popatrzeć i jakby ich ukierunkować dobrze. I jeszcze chciałem poruszyć kwestię, bo powiedz, czy u was też wprowadziliście kwestię tak zwaną karteczkową?
Karteczkową.
Karteczkowa kwestia.
Myślę, że to jest bardzo ważne w każdym zespole, bo
No bo nie oszukujmy się, ja jak grałem w CS-a czy w Valoranta, no to notowałem więcej niż tak naprawdę przez całe technikum i całą szkołę poprzednią.
no ktoś się może śmiać i że ktoś sobie siedzi z komputerem przy grze przy komputerze z zeszytem i notuje strona po stronie raz, dwa, trzy, cztery i patrzy, że po tygodniu czy po miesiącu zeszyt się skończył. No ale jeżeli masz grę, która cały czas się rozwija, powstają nowe rzeczy, no to ty też się musisz rozwijać. A mając w map poolu 7 map, gdzie musisz każdy niuans, każdą taktykę, zagranie zapamiętać, to nie jest tak jedna taktyka na mapę, tylko to jest po kilkanaście, po kilkadziesiąt taktyk na mapę. I no i sorry, ale jak chociażbym je codziennie przypominał, no to nie da się spamiętać wszystkiego i za każdym razem dokładnie się dostosować. Nie zapominajmy, że taktyki, gdzie masz rolę swoją, są super, okej, dobra, ja mam swoją rolę, ale są taktyki, gdzie pięciu zawodników musi znać każdą rolę, bo albo ten nie ma granatów, albo ten już nie żyje, albo ten jest na innej pozycji, ktoś inny musi rzucić, więc no notowanie jest bardzo ważne. Dodatkowo taktyki to jedno, ale jest jeszcze system, gdzie przyklejasz sobie na oko monitora karteczki o takich najważniejszych rzeczach. Bo jak kiedyś zaczynałem grać, to jak ktoś zaplantował bombę, mówiłem, kurczę, 40 sekund to przecież jest bardzo mało czasu, trzeba pędzić, szybko odbijać ten bombsite. No ale sobie przykleiłem w pewnym momencie karteczkę, 40 sekund to bardzo dużo, to bardzo długo. I wtedy za każdym razem, jak się pośpieszyłem albo już chciałem, przypadkowo kartka mi wpadała do wzroku, o, tak nie rób. I wiadomo, po pewnym czasie odklejasz tą kartkę, no ale przyklejasz inną kartkę, która no, też ma ci przypominać o pewnych zachowaniach i sytuacjach, w których żebyś nie popełniał tego więcej błędu.
No, dla mnie notowanie zawsze było bardzo ważne. Ja byłem osobą, która zawsze miała wszystko od A do Z wynotowane i strasznie mnie denerwowało, jak się grało z kimś, to powiedzmy jakby nie zwracał tak na to uwagi, a potem jak przyszło co do czego, no to się okazywało, że ta osoba nie pamięta, a jak już jedna osoba nie pamięta, no to się sypie cała taktyka, potem się przegrywa przez to rundę, więc zdecydowanie myślę, że to jest taka rzecz, na którą warto zwrócić uwagę i jak ktoś nie ma takiej tendencji do pamiętania, a poza tym moim osobistym zdaniem i tak każdy powinien notować, nawet jak jesteś, nie wiem, jakimś zajł czy simplem, to wiadomo, że każdemu się zdarzy zapomnieć, więc nic nie szkodzi zanotować i sobie zawsze zerknąć, że po prostu zerknąć sobie, jak tam masz zagrać.
A pamiętasz, jak robiłeś taktykę 5 zawodników, siedzi, notuje, wszyscy notują, przychodzi mecz, jest powiedziana taktyka, jaką zrobić, a ktoś mówi, o, ja nie pamiętam. I denerwowało cię to mocno?
No mnie to bardzo na przykład denerwowało i nawet mógłbym nikami <laughs> wymieniać, kto tak robić, ale nie robił, ale nie wypada.
Więc myślę, że to jest takie bardzo istotne, żebyście się nie wstydzili i żeby każdy z was, jak ma coś do zapamiętania, to żeby sobie zanotował. Niech tą kartkę, niech mu poleży, nawet jej nie używa, w momencie, kiedy zapomni, zawsze będzie wiedział, że o, tu leży ta kartka, mogę sobie zawsze przeczytać i sprawdzić, co zrobię. Nawet w meczach oficjalnych możesz sobie zabrać pauzę i czasem drużyny biorą te pauzy, przerwy taktyczne tak zwane, żeby raz obgadać taktykę, ale dwa też przypomnieć. Bo jeżeli masz 50-30 taktyk na mapę i grasz jedną raz, nie wiem, na 3-4 miesiące, no to warto sobie przed wykonaniem tej taktyki przypomnieć, bo masz zapisane na przykład, o, uważaj w tym momencie na to, przy tej taktyce, bo tu się dzieje taka sytuacja. No i pamiętajcie, notujcie. Więcej niż w szkole.
Tak jest, notujcie. Jesteśmy już po części teoretycznej, a teraz przejdziemy do części praktycznej, gdzie Luz właśnie pokaże nam na mapie, jak ważna jest gra drużynowa. Wykorzystamy sobie do tego mapę The Inferno oraz potem pokażemy mecz Ungentium, czyli drużyny, którą właśnie Maciej coachuje i będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda już w meczu oficjalnym. Maćku, przejmuj stery.
A więc do pokazania mam mapę The Inferno z tego względu, że mapa Inferno jest dosyć mapą taktyczną i przejęcie środkowej części mapy na bombsite A jest dosyć trudnym zadaniem, gdy grasz w pojedynkę. Ponieważ przeciwnik ma bardzo wiele kątów, które jest dosyć ciężko sprawdzić, ponieważ będąc dalej od ściany ma dużo łatwiejszy pojedynek z sobą. Więc jako bycie terrorystą jest dosyć trudne przejęcie tej pozycji, tej pozycji. W momencie, gdy mamy drużynę, jest to dużo łatwiejsze, ponieważ drużyna może ci zarówno zasmokować tutaj, spalić poddaszek, zafleszować na wyjście i od razu te wejście Jest dużo łatwiejsze. W tym przypadku mamy do sprawdzenia raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pozycji. To nie jest dużo, a co powiecie w momencie, gdy wchodzimy na bombsite? Tych pozycji mamy znacznie więcej, ponieważ przeciwnik może być ustawiony zarówno w tym, w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu i tak dookoła siebie, jak się obracamy, no nie mamy możliwości sprawdzić każdej z tych pozycji i zdobyć tego bombsite'u. W przypadku, gdy mamy drużynę, zupełnie wygląda to inaczej, ponieważ drużyna może posłużyć nam z pomocą, przyjść z pomocą z granatami. Odsmokuje nam jedną pozycję, której już nie musimy sprawdzać, odsmokuje nam lub spali drugą pozycję i od razu po dwóch granatach od kolegi zobaczcie, ile pozycji jest mniej do sprawdzenia. W momencie wchodzenia nie musimy patrzeć na mały piach, nie musimy patrzeć w to miejsce i w to miejsce, bo przeciwnik nie może tam stać. A to dopiero dwa granaty. W momencie, gdy mamy dwóch kolegów do pomocy, następny kolega może nam posłużyć z takimi granatami, które posłużą do oślepienia przeciwnika, zarówno znajdującego się w tym miejscu, znajdującego się w tym miejscu, w tym miejscu lub nawet w tym miejscu. I to dopiero jest dwóch zawodników. A co w momencie, gdy będziemy mieli aż czterech kolegów z drużyny, którzy wszystkimi granatami postarają się nam pomóc w taki sposób, żebyśmy mogli wejść do BS-a i zająć tą pozycję, nie martwiąc się kompletnie o żadną inną. Na podstawie swojej drużyny, z którą przygotowaliśmy takie zagranie taktyczne na ten bombsite, pokażemy, jak to wygląda w praktyce. Na podstawie meczu ligowego, który rozgrywaliśmy przeciwko drużynie Sorby, pokażemy, jak wygląda zajęcie bombsite'u A w momencie, gdy mamy pomoc kolegów z drużyny. Zobaczcie teraz, na jakie pozycje musi zwracać uwagę skrzynka oraz jakimi granatami musi się posługiwać. Zobaczcie, w tym momencie już wie, że kolega z drużyny fleszuje mu short i on nie martwi się kompletnie o swojego przeciwnika, wybiega od razu będąc celowanym. Tym razem nie udaje mu się go zlikwidować, ale zobaczmy, już smoke na mały piach jest wrzucony, on nawet nie patrzy w prawą stronę, ponieważ dostaje w tym momencie flash od kolegów za plecy, on ma za zadanie sprawdzić tylko bombsite. Przeciwnik całkowicie oślepiony, sprawdza każdą pozycję, tutaj niefortunnie nam przeciwnik wychodzi, ale to nic, ponieważ skrzynka wie, co ma robić i sprawdza każdą pozycję. Jak widzicie, zajęcie bombsite'u wcale nie jest trudne w tym przypadku, pomimo tego, że jeden z zawodników nadal ukrywa się w małym piachu, nie będzie on w dużym piachu, nie będzie on problemem, ponieważ każdy z nas spodziewa się jego na tej pozycji.
Pokazaliśmy Wam, jak wyglądają executy, a teraz przejdziemy sobie znowu na mapę The Inferno, gdzie wraz z Luzem pokażę Wam kilka sztuczek dla snajpera, które ułatwią Wam otwarcie rundy.
Pierwszą sztuczką, którą Wam pokażemy, jest boost snajpera na midzie. Wskakujecie sobie tutaj na paletę, potem wskakujecie na gracza, waszego teammate'a, który stoi po tej stronie i wychylacie na rampę. Przeciwnik, który stoi przeważnie na rampie, jest wcelowany w dół, więc daje Wam to ogromną przewagę i pozwala otworzyć rundę.
A teraz pokażemy Wam, jak bardzo szybko można piknąć mida, wykorzystując kolegę z drużyny. W tym przypadku niezbędne będą nam odpowiednie spawny na respie. Pierwszy z kolegów podbiega pod te okienko, ustawiając się w taki sposób, aby być na jego środku. Następnie odwraca się w stronę respa, by widzieć kolegę wskakującego na niego. W momencie dotknięcia stóp twojej głowy zaczynamy biec. Tylko pamiętajmy, żeby nie wybiec w ten sposób, ponieważ bardzo szybko nasz przeciwnik może nas zlikwidować. Musimy zatrzymać się w tym momencie, aby uniemożliwić widok naszego przeciwnika. Teraz pokażemy Wam, jak wygląda to z perspektywy snajpera.
To już koniec na dzisiaj. Dzięki wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach.